Czy wiedziałeś, że jeszcze 15 lat temu, zanim ubranie trafiło na śmietnik, założyliśmy ponad 35 razy częściej niż dzisiaj? A do tego do recyklingu trafia jedynie mniej niż 1% zużytej odzieży. Dlatego razem z Mileną i Julką postanowiłyśmy zrobić coś, żeby to zmienić. Naszym pierwszym wydarzeniem była zbiórka starych swetrów i bluz, które później przerobiliśmy na legowiska dla psów. Wspólnie stworzyliśmy 21 legowisk, które zawiozłyśmy do legnickiego schroniska. Na kolejnych warsztatach uczestnicy mieli okazję pofarbować swoje koszulki naturalnymi barwnikami w modne wzory. Barwniki zrobiliśmy wspólnie z kapusty czy kurkumy. Innym zaproponowanym przez nas sposobem na wykorzystanie starych koszulek było przerobienie ich na wiszące kwietniki. Kulminacyjnym wydarzeniem projektu była wielka wymianka, czyli okazja do wymienienia się nieużywanymi ubraniami i akcesoriami z innymi. To wydarzenie cieszyło się tak dużym powodzeniem, że zarówno uczestnicy, jak i Urząd Miasta, z którym organizowaliśmy wymiankę, wyrazili chęć na kolejne edycje. Swoją wiedzę o etycznej modzie uczestnicy mogli sprawdzić także biorąc udział w naszym quizie.